Tomasz Koncewicz z Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Koalicji Obywatelskiej będzie moim gościem w magazynie Pod Lupą, a porozmawiamy o wyborach. Zapraszam na rozmowę. Program wyborczy Tomasza Koncewicza, kandydata do Rady Miejskiej, to 10 punktów. No i najbardziej ciekawy punkt to chyba punkt pod tytułem Nowość, nowość, nowość. Co Pan nam oferuje, mieszkańcom Bogatyni, w ramach tego hasła nowość, nowość, nowość?
Panie redaktor, zanim odpowiem na te pytanie i te 10 moich punktów programowych lub kilka z nich, na początku chciałbym Pani bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie mnie do studia. Wiem, że u Pani teraz w okresie kampanii wyborczej drzwi się pewnie nie zamykają. Także miło mi z tego powodu, że mnie jako takiego może związanego akurat z Komitetem Koalicji Obywatelskiej, ale bezpartyjnego kandydata chciała Pani tutaj do studia zaprosić. Co do nowości punktu 10 z mojego programu wyborczego, ja bym bardzo chciał zwrócić mocną uwagę na to, że w Bogatyni, tak jak w wielu miastach w Polsce, zwłaszcza tych miastach o profilu takim miejsko-wiejskim, nie ma budżetu obywatelskiego. Oczywiście w miastach na prawach powiatu jest to już teraz obowiązek ustawowy, natomiast jeśli chodzi o takie miasta jak Bogatynia czy gmina Bogatynia, tego nie ma. Tego moim zdaniem zabrakło przez wiele lat poprzez ostatnie kadencje Rady Miejskiej, ale także nie było takiej inicjatywy ze strony dotychczasowych burmistrzów, którzy tutaj byli u władzach miasta i gminy. Myślę, że to jest także coś takiego, gdzie możemy wprowadzić trochę i zachęcić mieszkańców do większego udziału w tym, na co w Radzie Miejskiej, na co w budżecie miasta pieniądze są wydawane. Można moim planem, i myślę, że tutaj sporo osób, z którymi rozmawiam, z mieszkańcami miasta, byłoby w taki sposób wdrożenie budżetu obywatelskiego, żeby rozdzielić go może na trzy obszary pod kątem trzech okręgów wyborczych, czyli okręg pierwszy wiejski i dwa miejskie, okręg numer 2 i okręg numer 3, gdzie część budżetu mogłaby być przeznaczona, że to mieszkańcy decydują, gdzie właśnie w ich lokalizacji, w ich miejscu życia pewne projekty mogą być realizowane. Choćby nawet budowa placu zabaw, może jakaś inna inwestycja, która będzie im na co dzień służyła w takim codziennym życiu i o którą oczywiście mogą dbać, bo to też jest bardzo ważne.
I o którą mogą dbać.
Ja z mojego punktu widzenia i tutaj z udziału czasami w rozmowach z mieszkańcami, właśnie poprzez spotkania z radami osiedlowymi, no zauważam jednak zbyt małą taką zachętę ze strony radnych miejskich, czy kandydatów nawet do radnych miejskich, do udziału w wielu takich programach, inicjatywach mieszkańców. To jest bardzo ważne. No choćby ostatnie spotkania z mieszkańcami przy radach osiedlowych przychodzi garstka mieszkańców. Natomiast jeżeli oni by byli zachęceni do tego, ja mam informacje z innych miast czy gmin w Polsce, że na spotkania rad osiedlowych przychodzi po 50, 60, 70 osób i oni aktywnie uczestniczą w tych spotkaniach. To samo w Czechach czy w Niemczech. Czasami brakuje miejsca w sali, bo tyle mieszkańców przychodzi. Natomiast oni muszą być bardzo mocno w to zaangażowani, ale później też oni dbają, bo wiedzą, że to z ich pieniędzy publicznych pewne inwestycje zostały poczynione.
Z ich zaangażowania też.
Tak, zdecydowanie.
Mhm. Ten program wyborczy 10 punktów, to ja mam, jakby analizując ten program, to mam propozycję, że pan to by się chyba dobrze czuł w komisji rewizyjnej, bo to jest tak, kontrola finansów, kontrola spółek, takie działania radnego, jakby, który trzyma rękę na pulsie, głównie jeśli chodzi o finanse.
Panie redaktor, to także, ale a propos nowości jeszcze jest jeden bardzo ciekawy pomysł, myślę, z mojej strony, który no, spotkał się z dużym zainteresowaniem mieszkańców poprzez moje rozmowy tutaj podczas tej kampanii wyborczej. Jest to Bogatyńska Karta Mieszkańca. Pomysł wzięty z małego miasteczka, skąd pochodzi mój tato, miasto rodzinne mojego taty z Mazur, Olecko. Miasto typowo turystyczne, gdzie dużego przemysłu nie ma. Natomiast tutaj Bogatyńska Karta Mieszkańca mogłaby bardzo mocno także skonsolidować mieszkańców. Polegałoby to na tym, że mieszkańcy, którzy są zameldowani na terenie miasta i gminy, którzy tutaj płacą podatki, którzy tutaj płacą różne opłaty bez żadnych opóźnień, mogliby taką kartę uzyskać. Natomiast taka karta obligowałaby i pozwalałaby na to, że mieszkańcy mogą korzystać na przykład z upustami do udziału na przykład w oglądaniu seansów kinowych w Bogatyńskim Ośrodku Kultury, różnych innych spektaklach, wydarzeniach takich artystycznych. Bardzo by było ważne, sportowych, może w przyszłości basen i na przykład karty rabatowe także, żeby tych więcej ludzi tutaj później zachęcić, żeby u nas korzystali na miejscu, u nas wydawali te pieniądze, a nie w Czechach, w Niemczech albo w innych miastach.
Sportowych, pewnie basen.
Przecież jeżeli jedziemy do Świeradowa, jedziemy do Szklarskiej Poręby, do Zgorzelca, w weekend widzimy połowę Bogatyni, prawda? Nie tutaj na miejscu, no bo jeszcze nic tutaj się de facto nie dzieje. Mało tego, chciałbym ja jako przedsiębiorca, miałbym w planie wdrożyć też to i wciągnąć do tego programu przedsiębiorców. To oni także mogliby przekazywać czy udostępniać pewne rabaty przy swoich usługach, czy ewentualnie prowadzonych tutaj działalnościach gospodarczych. Natomiast z ich punktu widzenia trzeba było jakąś cegiełkę włożyć do tego, choćby na przykład na inwestycje czy na poprawę infrastruktury, choćby nawet szpitala miejskiego.
Mhm. No dobrze, i wróćmy do pracy w Radzie Miejskiej. W przyszłej kadencji, jeśli dostanie się pan wygra pan wybory samorządowe i będzie radnym, to co, dobrze trafiłam? Rzeczywiście komisja rewizyjna to jest ten obszar, który by pana interesował?
Myślę, że też komisja rewizyjna, ale przede wszystkim komisja budżetowa. Myślę, że tutaj ja jako przedsiębiorca i my w swoich własnych domowych budżetach, no każdą złotówkę oglądamy parokrotnie. Cokolwiek chcemy kupić, cokolwiek chcemy zainwestować, czy to remont łazienki, czy to remont mieszkania, zakup auta. No, oglądamy, jeździmy, sprawdzamy, kontrolujemy te ceny, żeby jak najbezpieczniej, ale także jak najlepiej te pieniądze zostały wydatkowane. I myślę, że tutaj ja oglądałem wcześniejsze Pani tutaj wywiady z różnymi kandydatami. Rzeczywiście tych pomysłów jest bardzo dużo i super. Myślę, że Rada Miejska powinna być bardzo różnorodna. Natomiast ja reprezentuję głos troszkę, a nawet bardzo przedsiębiorców i myślę, że my jako przedsiębiorcy wiemy dokładnie, w jaki sposób można kontrolować koszty, w jaki sposób można wydatkować później, pewne optymalizować.
Optymalizować.
Czasami no, trzeba szukać różnych innych rozwiązań. Ja zatrudniam teraz obecnie ponad 25 pracowników. Tutaj mam zarejestrowaną firmę, chociaż możliwości miałem wiele w innych lokalizacjach, natomiast dalej jestem tutaj. Jestem z tą miastem i gminą związany i chcę być związany. Natomiast no, te wydatki, te kontrola budżetu, finansów, to jest moim zdaniem podstawa.
Mhm.
Nie ruszymy z niczym z miejsca, choćby nawet w kontekście turystyki szeroko rozumianej, biorąc pod uwagę no, w przyszłą i nieuchronną transformację energetyczną i kwestie związane z kopalnią, z elektrownią Turów. Natomiast jest to bardzo ważne, żeby też tak jakby te doświadczenie takich osób właśnie jak ja, no, miało później mocny oddźwięk w tym, co Rada Miejska robi i na przykład czy to w Komisji Budżetowej, czy w Komisji Rewizyjnej jest w odpowiedni sposób kontrolowane.
To ma związek z kontrolą spółek miejskich też?
Jak najbardziej, jak najbardziej. No myślę, że każdy dokładnie wie, że to jest nasze dobro, dobro miasta i gminy, ale przede wszystkim mieszkańców. To są nasze spółki należące do nas i musimy je w pełnym stopniu kontrolować pracę osób, które zarządzają tymi spółkami. Mam wiele sygnałów dotyczących tego, co jest jeszcze do zrobienia w tych spółkach, także od mieszkańców. Owszem, pewne rzeczy zostały zrobione. Widzę, że pewne dobre kierunki działania są na przykład w Gminnym Przedsiębiorstwie Oczyszczania. Rzeczywiście widać te pewne działania. Natomiast dużo jeszcze jest na pewno do zrobienia. Mam na myśli przede wszystkim PEC.
Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, no gdzie tutaj naprawdę są gromy spadają od mieszkańców, a propos, i to też w jednym z wywiadów było tutaj przez Panią poruszane, gromy spadają od mieszkańców na kwestię ceny. I ceny, ale także pomocy mieszkańcom w tym, żeby odpowiednio była ta polityka tej spółki prowadzona. Choćby nawet mój prywatny przykład. Ostatnio w moim mieszkaniu na ulicy Daszyńskiego, w byłej drukarni, obok budynku właśnie PEC-u, no coś się dzieje z regulacją ciepłej wody, ogrzewania. Przychodzę, żeby zwiększyć moc zamówioną, no i osoba, która jest de facto ekspertem w tym i powinna mi pomóc, jaką pan chce zamówić moc, niech sobie pan zamawia, proszę, to jest wniosek. No tak nie może być. No ja myślę, że te osoby powinny iść w takim kierunku, żeby każdemu z mieszkańców pomóc. Dużo budynków teraz, dużo lokali ma oczywiście charakterystyki energetyczne. Można też to wziąć pod uwagę. Wiemy, ile osób mieszka w lokalu, jak on jest użytkowany, czy jest podpiwniczony, czy ma strych, czy ma poddasze i takiej osobie można pomóc. To nie może być tak, jak rozmawiam z mieszkańcami Zatonia i Trzcińca choćby nawet i osoby starsze mówią, no powiedziano mi tyle, że tyle mi wystarczy moc zamówiona. Osoba zamawia 15 kW i płaci cenę, jaką płaci, nawet jak tego nie użytkuje. Natomiast wystarczyłoby tej osobie może 10, 11, może w niektórych przypadkach więcej. Natomiast taką komórkę, moim zdaniem, można by było zrobić i stworzyć, żeby tym mieszkańcom pomagać właśnie w optymalizacji także kosztów związanych z PEC-em.
No, PEC i ogrzewanie miejskie to jest temat chyba, zwłaszcza spółki PEC, tymczasowy, bo tak naprawdę już i kandydaci, i też mówi się o tym w kampanii wyborczej, że trzeba myśleć dalej, przyszłościowo na wiele lat do przodu i zmienić sposób ogrzewania miasta, zmienić sposób miejskiego ogrzewania, tak, że
Jak najbardziej. Jak najbardziej jestem też za tym i tutaj może też wejdę od razu w słowo. Ja, prowadząc moją działalność związaną z usługami i nadzorem BHP, koordynacją BHP na dużych projektach budowlanych i energetycznych, sam byłem koordynatorem przy budowie spalarni odpadów w Krakowie i zakładu termicznego przekształcania odpadów w Olsztynie. Takie instalacje już w Polsce funkcjonują. Z tego, co rozmawiałem z prezesem PEC-u na jednym spotkaniu w Zatoniu, na potrzeby miasta i gminy gdzieś jest to tak obliczone, że około 45-50 MW wystarczyłoby. Ogólnopolski i także powiatowy problem, ale także powiatów ościennych z odpadami, co z tym dalej zrobić, jeżeli chodzi o ich składowanie. Natomiast jest to, uważam, świetny pomysł. Takich instalacji w Polsce Jest już ponad, czy około 16. Teraz jedna z największych jest budowana w Warszawie, ale jedna ze spółek PGE.
Nie wiem, czy by się mieszkańcy zgodzili.
Natomiast jeszcze tylko dokończę, jedna ze spółek PGE, PGE Energia Ciepła, już zarządza takim obiektem w Rzeszowie. Natomiast czy mieszkańcy by się zgodzili? Myślę, że jeżeli w odpowiedni sposób przedstawiono by mieszkańcom, na jakiej zasadzie to funkcjonuje, jakie korzyści nam może dać pod kątem energii cieplnej, także prądu, braku później problemu, czy tak jakby zniwelowanie problemu z odpadami, ale także koszty, które, albo pieniążki, które możemy uzyskać z produkcji półproduktu, choćby nawet żużel, który jest później sprzedawany jako podbudowa pod budowę dróg, autostrad i tak dalej.
No pomysły są, to dobrze. To dobrze, że są pomysły, bo to znaczy, że to jest pierwszy etap realizacji.
To jest oczywiście wymaga konsultacji społecznej, ale także myślę, że zaangażowania strony PGE. Mamy świetnych ekspertów ze strony elektrowni, ale także i kopalni Turów, którzy no, są fachowcami w tej dziedzinie. Mogliby też ewentualnie na ten temat się wypowiedzieć. Myślę, jeszcze wracając co do tego, czy mieszkańcy mogliby się zgodzić. Ja, będąc przy takim projekcie, uczestnicząc w Krakowie, część mieszkańców rzeczywiście miała obawy. Natomiast były specjalne spotkania z mieszkańcami organizowane, przedstawiono im, na czym to polega i powiem Pani szczerze, że rzeczywiście sporo osób później było za i były konsultacje społeczne, były spotkania i poszło to w dobrym kierunku.
Mhm. Wrócę jeszcze do kontroli spółek. Czy to znaczy, że chce pan też kontrolować spółki w taki sposób, żeby uniknąć bilansu na minusie?
Zdecydowanie, zdecydowanie. Ten bilans musi być na plus. No jednak to są spółki, muszą też w odpowiedni sposób się bilansować, natomiast trzeba to zawsze robić w mądry sposób, racjonalny, też nie działając w żaden sposób na szkodę mieszkańców. To jest jakby priorytet według mnie.
Może być trudno.
Oczywiście może być trudno, nic nie jest proste. Tak jak ja jako przedsiębiorca wiem, że żadne rzeczy nie są proste. Ja przed przyjściem do Pani do studia miałem kilka telefonów od moich kontrahentów i wczoraj i dzisiaj praktycznie codziennie mój telefon cały czas jest dla nich aktywny przez wiele godzin w ciągu dnia. Te problemy trzeba rozwiązywać, tak jak we własnym przedsiębiorstwie. Natomiast trzeba mądrze, jako Rada Miejska, także jako burmistrz, te osoby, które startują na burmistrza i w przyszłości ta osoba zostanie wybrana przez mieszkańców, ale także przez osoby zarządzające tymi spółkami, no naprawdę znaleźć odpowiednie rozwiązanie na tym, żeby po pierwsze pomagały te spółki mieszkańcom, ale także bilansowały się w odpowiedni sposób.
Mhm. Miejsca pracy, pomoc mieszkańcom i no, przynajmniej na zero, czy dobrze by było, żeby na plusie były?
Te spółki, no, jak będzie na zero, to już jest coś, natomiast jeżeli będzie zysk generowany w jakiś sposób z tych spółek, one także mogą szukać, choćby nawet GPO czy inne podmioty, mogą szukać też finansowania z zewnątrz.
Finansowania z zewnątrz. Mhm.
Oczywiście, są takie możliwości.
Dużo pracy. Ale sport to jest też pana dziedzina, o której pan pisze w programie wyborczym.
Bardzo dużo pracy. No, jako były zawodnik Granicy Bogatynia wspieram ten klub od wielu lat. Widzę, w jaki sposób są tutaj realizowane pewne projekty, a w jaki sposób mogą być realizowane. Rozmawiam z kolegami, którzy prowadzą poszczególne kluby, się tym zajmują i czasami wręcz z łezką wokół wracają z jakichś wyjazdów czy zawodów sportowych z innych powiatów, z innych lokalizacji, gdzie no, piękne ośrodki sportowe stoją, a miasta czy gminy nie mają takiego budżetu jak Bogatynia. Miałem w poniedziałek spotkanie z sekretarzem stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki, panem Piotrem Borysem. Rozmawiałem z nim, zresztą można to zobaczyć na moim profilu facebookowym. Rozmawiałem z nim, jakie są możliwości pozyskiwania takich pieniędzy. Po całym tym może ucichnięciu kwestii kampanii wyborczej w przyszłości chciałby on, z tego co mi przekazał, przyjechać do Bogatyni lub doprowadzić do jakiegoś spotkania w taki sposób, żeby tutaj rzeczywiście można było pozyskać odpowiednie środki i fundusze na rozwój także tej części, którą może bardzo mocno skorzystać młodzież i dzieci z naszego regionu. No spójrzmy obok nas tutaj, gdzie teraz jesteśmy w studiu boiska przy Szkole Podstawowej nr 3.
Czekają na remont.
Czekają, mam nadzieję, że się doczekają, tym bardziej, że tutaj nie tylko szkoła, ale osiedle, tym bardziej, że no, wiele dzieci i młodzieży tutaj na tym osiedlu mieszka, ale mamy także inne osiedla, nawet w tej części wiejskiej, no, gdzie pani też ciekawy program nagrywała z młodzieżą z Zatonia i Trzcińca, bardzo ciekawy program.
Doczekają się, mam nadzieję. Całe osiedle czeka, nie tylko szkoła.
No, te osoby no, nie mają co tam robić i zrobić ze sobą swoim własnym wolnym czasem.
Mhm. Czy głos przedsiębiorców, bo jest pan głosem przedsiębiorców i proponuje pan swoją kandydaturę jako przedsiębiorcy właśnie w Radzie Miejskiej, czy głos przedsiębiorców w Radzie Miejskiej jest ważny, potrzebny, powinni przedsiębiorcy mieć swojego przedstawiciela?
Bardzo ważny i bardzo potrzebny z mojego punktu widzenia, ale także ze strony słyszę te głosy od mieszkańców, z którymi rozmawiam. Chciałbym, żeby Rada Miejska w przyszłości była bardzo mocno zróżnicowana. Powinny być i osoby związane z edukacją, ze zdrowiem, społecznicy, także tacy, którzy pracują społecznie, ale też przedsiębiorcy. My mamy trochę inny punkt widzenia na pewne sprawy. Jesteśmy za wieloma rozwiązaniami, tymi kulturalnymi, tymi sportowymi, ale jednak od wszystkiego i bardzo ważnym jest w dzisiejszych czasach niestety pieniądz. Niestety. Dlatego z tego punktu widzenia ten głos przedsiębiorców jest o tyle tutaj ważny, Mamy w naszym komitecie kilku przedsiębiorców, w kilku innych komitetach także. Do tej pory w Radzie Miejskiej za dużo osób związanych właśnie z takim spojrzeniem. Myślę, że nie było może 2-3 osoby z 21 radnych. Także myślę, że to jest bardzo ważny sygnał, impuls, jaki my, jako takie osoby jak ja, możemy w tej Radzie Miejskiej przyszłej, mam nadzieję, dać.
Mhm. Czym pan chce jeszcze się zająć? Oprócz finansów, oprócz tego, że sport, oprócz tego, że przedsiębiorcy.
Ja też uważam, że no bardzo ważna jest infrastruktura miejska. Mam tutaj na myśli nasze drogi, przejścia, chodniki, ścieżki rowerowe. Cieszę się bardzo, że no powoli te projekty gdzieś tam są wdrażane i będą realizowane, no choćby ścieżka rowerowa z Bogatyni do Zatonia. Natomiast no, rzeczywiście teraz w ostatnim czasie, chociaż mamy już końcówkę marca, dobrą pogodę, za bardzo nic tam się nie dzieje. No trzeba działać, trzeba wydawać te pieniądze, które są gdzieś już dla nas przekazane. Natomiast no, droga, można powiedzieć, pół na pół zawsze traktowana, jeżeli chodzi o drogę z Bogatyni do Opolna, kto będzie partycypował w kosztach modernizacji tej drogi, czy połowa gmina, miasto i gmina Bogatynia, czy połowa powiat. Stwórzmy zespół roboczy, który może naprawdę wziąć ten temat bardzo mocno na tak jakby na piedestał, żeby można rzeczywiście to w końcu było zrealizować. No ileż razy, ile kadencji, ileż kampanii wyborczej możemy słyszeć, że w końcu zrealizujemy tę drogę i będzie ona zmodernizowana.
Boję się, że będziemy w kolejnej kampanii też o tym słyszeć. <laughs> Że to będzie kolejny temat.
Ja nie chciałbym, żeby to była jakaś zła prognoza z Pani strony. No myślę, że dlatego ten zespół roboczy jest potrzebny do tego, żeby on, taki zespół roboczy składał się z osób z Rady Miejskiej Bogatyni, z sołectw, czyli sołectwo Opolno-Zdrój, Jasna Góra, Sieniawka. Powiat, żebyśmy naprawdę stworzyli jakąś taką mapę drogową i kamienie milowe, w jaki sposób tą drogę możemy w końcu zrealizować. No moja koleżanka, która startuje z naszego komitetu do Rady Powiatu, pani Ania Wilczyńska, sołtys Opolna, no na co dzień słyszy różne i niestety niepochlebne głosy na temat tej drogi i kiedy ona będzie w końcu zrobiona. Ona akurat, pani Ania, startuje do Rady Powiatu, gdzie no, dla niej ten temat jest także kwestią priorytetową, myślę, ale także dla wielu mieszkańców, tych, którzy dojeżdżają do pracy do Czech, do Niemiec, ale także naszych gości. No, jesteśmy początkiem Polski, kwestia wizerunkowa, a później no, witamy ich tym, czym ich witamy, prawda?
Kwestia wizerunkowa też tutaj wchodzi bardzo mocno w grę. Mhm. To co, na wybory zapraszamy 7 kwietnia.
Zdecydowanie zapraszamy na wybory 7 kwietnia. Ja jeszcze o jednej kwestii chciałbym wspomnieć, jak bardzo ważny też będzie Sejmik Wojewódzki. Głosowanie na osób, które są najbliżej nas. Ja myślę, że to powinien być taki też trend, bo kandydat, który będzie z Kamiennej Góry, z Lwówka czy Bolesławca, no myślę, że będzie patrzył bardziej pod kątem tego regionu, z którego pochodzi.
Moim kandydatem jest pan Zbigniew Kozłowski, który pracował wiele lat w Bogatyni, teraz mieszka i pracuje w Zgorzelcu, natomiast też mieliśmy z nim spotkania właśnie po to, żeby później te przełożenie także Rady Miejskiej, burmistrza miało w odpowiedni sposób też na współpracę z powiatem, ale także na Sejmik Wojewódzki, z tego względu, że te środki, które będą przychodziły choćby z KPO, będą najpierw tam lokowane, a później w odpowiedni sposób dystrybuowane. I jeszcze jedna kwestia. Ja też uważam, że może w kontekście Rady Miejskiej to radni miejscy powinni właśnie koordynować, rozmawiać, spotykać się z mieszkańcami, z nimi konsultować pewne sprawy, czego też mi do tej pory brakuje, oprócz oczywiście dyżurów radnych. Natomiast te częstsze spotkania, choćby na przykład z radami osiedlowymi, radami sołeckimi, powinny być na porządku takim dziennym i raz na jakiś czas one powinny być realizowane, ale też kwestia burmistrza. Ja uważam, że burmistrz, tak jak też słyszę głosy z tych miast o podobnym budżecie jak Bogatynia, czyli Września, gdzie pracowałem, Jawor czy Gryfino ostatnio, tam burmistrzowie połowę swojego czasu spędzają na wyjazdach, ale nie na wyjazdach turystycznych, tylko na wyjazdach w poszukiwaniu rozwiązań, środków, finansowania, czy to w województwie, czy to w rządzie, czy to w ministerstwach, także na finansach, na dofinansowaniu środków unijnych, po to, żeby te pieniądze tutaj w naszym konkretnym przypadku do Bogatyni gminy przychodziły. Także jeszcze raz zapraszam wszystkich mieszkańców do wzięcia udziału w wyborach 7 kwietnia. Jeżeli frekwencja by była powyżej 50% lub wyższa, no myślę, że to był naprawdę duży sukces i dziękuję przy okazji wszystkim za merytoryczną kampanię wyborczą, która jest aktualna. Rzeczywiście widać, że idzie tu ku lepszemu i mam nadzieję, że też tak w przyszłości pozostanie, jeżeli ja, czy też inni radni, kandydaci dostaniemy się do Rady Miejskiej, tam rzeczywiście merytorycznie na kwestie takie, żeby lepiej mieszkańcom się żyło, żeby Bogatynia szła naprawdę do przodu i żeby była wizytówką tego regionu. Do tego zapraszam.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.